Czym zajmuje się nasza fundacja? Fundacja Kreatywnej Edukacji zajmuje się edukacją, kulturą i społeczeństwem obywatelskim. Przede wszystkim prowadzimy placówki edukacyjne, opiekuna dziennego, przedszkole, szkołę podstawową i wkrótce uruchomimy liceum. Co jest najważniejsze? W naszej działalności najważniejsze jest holistyczne podejście. Propagujemy teorię uczenia się muzyki profesora Edwina Eliasa Gordona, ale też oprócz działalności artystycznej staramy się rozwijać takie potrzeby ruchowe dzieci, propagujemy sport, ale też również działamy w aspekcie naukowym. W końcu nasze placówki nazywają się Perpetuum Mobile. Nasza codzienność to prowadzenie placówek, prowadzenie szkoły, edukacji, zajęć, warsztatów. Codziennie dzieje się oczywiście coś nowego, bo dzieci przychodzą z nowymi pomysłami, które staramy się rozwijać. Prowadzimy zajęcia ze stolarki, czyli tworzymy nasze nowe meble. Obecnie pracujemy nad wyglądem pięknego ogrodu, pełnego również pięknych zapachów zielarskich, pięknych kwiatów pachnących. No i o godzinie siedemnastej kończymy nasz cały dzień, ale nie próżnujemy również w sobotę i w niedzielę. Jak liczny jest nasz zespół? No, możemy szacować, że i pracowników, których jest sześćdziesięciu, i dzieci, których jest około stu dwudziestu, i rodziców tych dzieci, których jest około dwustu. No, łącznie mamy spore, sporą grupę do zarządzania, do współtworzenia naszych projektów, naszych, naszych placówek. To placówki demokratyczne, więc każdy głos się liczy. Ile osób korzysta z naszych propozycji? Beneficjentami takimi codziennymi, którzy korzystają z naszych placówek, są uczniowie i jest ich około stu dwudziestu. Ponadto działamy w ramach różnych projektów kulturalnych na przykład, z którymi docieramy do mieszkańców innych miast. No i tutaj w przestrzeni całego roku możemy policzyć około tysiąca osób. Z czego jesteśmy najbardziej dumni? E, najbardziej dumna jestem, dumni jesteśmy e, jako cała społeczność Perpetuum Mobile e, z tego, że istniejemy już dziesięć lat, e, z tego, że działamy w kanwie takiej demokratycznej, że każdy tutaj może się wypowiedzieć, każdy może też ponieść konsekwencje tego, co wymyślił.
Że wszyscy darzymy się szacunkiem, że dbamy o harmonijny rozwój każdej osoby, odpowiadamy na potrzeby indywidualne dzieci i w aspekcie psychologicznym, i w aspekcie twórczym, w aspekcie edukacyjnym i z tego, że posiadamy wspaniałe miejsce, gdzie możemy właśnie rozwijać nasze pasje, czyli Mińską piętnaście w Bydgoszczy. Jakie mamy plany na przyszłość? Przede wszystkim chcemy od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku otworzyć liceum ogólnokształcące, oczywiście Perpetuum Mobile. Federacja jest organizacją, która, dzięki której mamy wsparcie, dzięki której możemy realizować jeszcze bardziej nasze pomysły, nasze aspiracje, rozwijać nasze organizacje i znajdować takich, takie osoby, które nas rozumieją i które wiedzą, jak wspólnie tworzyć sektor pozarządowy.